Dzień dobry. Kłaniam się nisko. Nie! Co ja zrobiłem? Nową grę uruchomiłem. Na szczęście to żaden problem. Dobra. To nie Gothic. Ja <laughs> mam złe wspomnienia z Gothiciem i nową grą, bo wiecie, zawsze na początku te filmiki, jakieś dialogi, które trzeba potem szybko przewinąć, żeby wczytać grę. Chyba że zdążycie to zrobić sprytniej, zanim się dialogi rozpoczną, ale nie zawsze wychodzi. Dobra, co my robimy? Wchodzimy dzisiaj do tunelu. No właśnie, tylko gdzie ja jestem? A, bo ten tunel jest tutaj, dobra. Zobaczymy, co tu się dzieje. Na start dużo zakażonych przeciwników. Jakiś rozpruwacz. Jestem uzbrojony w postać... Nie, na blisko jestem uzbrojony. Więc spoczko. Dobra, zjedzmy coś. Jak ja stoję z naftą? No, dwie nafty niestety tylko. Może coś tu wydropię gdzieś po drodze. Mam taką nadzieję. Uuu, jakaś halabarda spadła. Albo coś do niej podobnego. Szybki Bill się to nazywa. Antycznie wyglądająca broń podpisana z jakiegoś powodu imieniem Bill. To jest nawiązanie do czegoś, czego nie rozumiem. Bill mi się kojarzy tylko z filmem Kill Bill. Zmutowany tkacz. Ale wielkie to główne. Dobra. To potem raczej. Killem Billem. I czy z czymś jeszcze? Chyba niekoniecznie. Dobra, 6 sekund mi zostało. Dobra, daliśmy jeszcze te dwie nafty. W sumie teraz dobrze, że ta nafta się przydaje tylko i wyłącznie ostatecznie do... Do czego? Do światła, tak? Bo kupujemy mięso sobie zrobione. Tak powiem. I nam to nie przeszkadza. To jakaś zielona w ogóle jest. A, bo tu miały być klejnoty jakieś. Dobra. To jest bardzo silne. To nie. Jakiś lamus. Masz tu kulą ognia, wariacie. Gdzieś tam nakłada na nas efekty, ale... Hełm wikinga, co? Ale nie, na pewno lepszy, co? 4-1. Patrzcie, ja mam wrażenie, że coś miałem jakiś turbo fart do dropienia itemów. Żeby teraz te itemy, które fabularnie dropimy, to jakaś żart to jest, klejnot rodzinny. Ale czemu? Chodzi? Co wykonałem tu quest? Co ja dostałem? Imitacja rubinu. To jakaś imitacja marna. To niedobrze. A czy te węże łykają te strzały? Kuźwa zatrute, czy o co chodzi? Że z nich dropią po jednej. To taki prosty wąż był, nie taka eska. Mogłoby mu się ciężko pełzać. Dobra. Wiem, że trochę idę inaczej niż ostatnio. Chciałbym zobaczyć, czy coś tu jeszcze może ciekawego jest.
Grizzly, ale grizzly to nic specjalnego dla nas. Właśnie jak my 108 tam łupiemy między oczy, hopie. Ale wpadł w sumie. Umiejętności walki wpadły na wyższy poziom, więc spoczko. Rysie, wilki, no to nic specjalnego. Wiecie co, może założę po prostu jakąś broń, co mam. Shotguna, może być shotgun, chociaż on chyba był cienki jak barszcz. Ale zawsze mogę sobie poskilować, nie? Może zamiast shotguna założyłbym coś lepszego, łuk. Może to. A, bo ja mam to, właśnie. To teraz noszę, a nie tego shotguna. Co, dalej nigdzie nie pójdę? No to nieźle. Dobra, tam jest most po prawej według mapy, tak przynajmniej to wygląda na most. W tamtą stronę kierujemy. Jeszcze ciekawego tu mam? Nie, będę musiał sprzedać sporo luta, widzę. Już mam sporo śmieci znowu w ekwipunku, a tego nie chcemy. Później a, jakiś domek. A co to? A nie, ja w tym domku zabijam tego bandytę, co? Tak mi się wydaje, że tak. Tak, raczej na pewno. No dobra, to nieważne. Możemy po drodze tych bandytów tutaj rozwalić. Co nam? O, 3 nafty, fajnie. Splugawiony morderca, ja pierdzielę, to coś chyba silnego. On wygląda trochę jak ja, co? Demoniczny pomiot. Tego też chyba jeszcze nie widziałem. Dobra, hopy. Bo sobie żartujecie. Ja to robię na miękko, pajace. To jest normalnie mój model, tylko że przerobiony. To niezła akcja. No, żeby model głównego bohatera wykorzystywać na przeciwników? Niedobrze, tak się nie robi. Chociaż w sumie bezimienny miał swój odpowiednik, jako jeden nowicjusz w Hastorze kiedyś zauważyłem przez przypadek. Tak się przyjrzałem, mówię, co jest gościu, co ty mi mordę zabrałeś? On normalnie. Ja dobrze idę w ogóle. Chciałem iść. Chyba bardzo źle idę, co? A coś chyba totalnie spartoliłem. Dzienniku, powiedz mi, co tu robię w ogóle. No przykro mi bardzo, znalazłeś tanią podróbkę, którą co najwyżej możesz włożyć w dupę zachłannemu stylowi. Udaj się teraz do krypty i przeszukaj grobowce. A, do Łaszegami po prostu wracamy. Dobra, to trochę wyjaśnia. Wiecie co, ja sobie naładuję się mięskiem i Telestarionem. Dwa razy. Niech mi tam wzrasta. Poczekajcie, jak się tam wracało w ogóle. Tędy chyba, tak? Ty, no nie wiem, szczerze powiedziawszy. Zwykle zagubiony chłopak młody. Młody przystojny, ale zagubiony. A tu demoniczne pomioty się biją ze zwykłymi pomiotami.
A nie bandit. Dziękuję. Schody tu były? Tu właśnie, to się pod ziemiami szło, dobra. Co? Tu jest tak ciemno, że nic nie widzę totalnie. Jak z reguły coś tam jakby, to tutaj nic. Może nie, ten aktualizacja jest jutro. Ciekawe, jak bardzo zmieni aktualizacja tą grę. Nie wydaje mi się, żeby jakoś bardzo, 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 ale może coś mnie zaskoczy jednak pozytywnie. Znaczy nie uważam, że ta gra jest bardzo zła. Uważam, że jest coś w porządku. Nie ma, powiem tak, nie ma momentu, żebym się jakoś bardzo źle bawił. Są momenty, kiedy muszę znowu biegać w 10. raz w to samo miejsce, to wtedy się <laughs> gorzej bawię, nie ukrywam. A tak overall to sprawia mi dość dużą przyjemność granie w tę grę. I nie żałuję czasu z nią spędzonym. Fireballa wywalę gościu. A na tym, czy ten fireball coś robi? Mam czasem wrażenie, że on tylko się pojawia, fajnie wygląda i elo. Gość co poziom wbił. Niewiarygodny jest. Ciekawe, czy się brat ten, o, może zapiszę grę. Sporo w sumie kawałek przyszedłem. Spory kawałek, a nie sporo kawałek. Moje mówienie czasem wiem. Pozostawia wiele do życzenia. Wiecie co, jak tu już jesteśmy, to jak skoczę tak zwykle do rzemieślnika, mojego ulubionego NPC-ta w tej grze, bo on praktycznie wszystko skupuje. Jest piękny, młody, atrakcyjny, pełen ambicji, tak jak wy. I wiecie, o co chodzi. Chodzicie, robicie tak, tak i on to wszystko bierze między poliki, o tak, jeszcze wam daje za to pieniądze. Ile ta figurka? 42, ale zarobił chłopak. Dlatego nie noszę, co? To wypad. Łuk? No może nie. Albo sprzedam ten, będę strzelał tym. Niczym się nie różnią, ale jest zielony. Przynajmniej ja się lepiej czuję w tym wszystkim. Ja mogę to sprzedać w sumie, jak to jest do niczego? Nie mogę. Czy coś, cokolwiek jeszcze tutaj na sprzedaż jest? Nie. 57 tysięcy złotego bilonu. To nieźle. Tak, tak. Bierzmy się z powrotem na melee style i idziemy do grobowca. Chodzi o ten, ale może pójdziemy do tego, zobaczyć, czy brat Amareno dał radę się wskrzesić. Nie dał. To był taki boss z prawdziwego zdarzenia, który tylko raz występuje. No cóż. Zrobił nam dobre rzeczy, możemy o nim zapomnieć na razie. Tutaj mam iść? Chyba nie, nie wiem. To jeszcze muszę niżej zejść.
To jest same pająki, to nie wygląda, jakbym dobrze szedł, szczerze powiedziawszy. Wydaje mi się, że już powinien na mojej drodze stanąć coś silniejszego. Ale no jeszcze sprawdźmy. Jeszcze niżej muszę zejść, dobra. Nie, no dobrze idę, bo już mam zaznaczone miejsce na mapie. No dobra. Ja chyba muszę pójść do grobu mojej żony. Żebym musiał klejnoty rodzinne wyjąć. No to tak wygląda. No to bójczyni, co ty robisz w grobie mojej żony? Boże, moja żona ożyła, ty jest duchem. To niezła akcja. Co tu się dzieje? Nie zakłócaj spokoju tych, którzy nie mają głosu. Czyż nie wiesz, że grozi ci potępienie? Na wieki wieków cierpieć będziesz, ale zanim to się stanie, zobaczysz, jak cierpi twój lud i zjada swój ogon. A wszystko to twoją winą będzie. Zjamy się, czy nie? A dostałem ten kamień, tak? Tak. Birmański rubin. Dobra, pokazali się zainfekowani. To walimy ich. Obrona już na 44 poziomie. Już tam nic nie zabija, nie jest w stanie, powiem wam. Już każdego bossa w grze walę normalnie o tak. Dobra, wiecie co, ja bym to okultysta! Coś nowego. Nie, chyba kiedyś widziałem okultystę, co? Cienki jak barszcz jest chłopak. Ale się tam rzuca. To mu wyjaśnię, co jest 5. Strasznie mi się podobają zwłoki tych okultystów, jak w tych takich pentagramach zostają. Może to trochę dziwne, jak się... <laughs> Nie sądziłem, że kiedykolwiek powiem zdanie. Strasznie mi się podobają zwłoki. <laughs> To już tak trochę niedobrze brzmi. Waloon jest na południu, czy ona jest w mojej kopalni, która jest w sumie niedziałająca, więc po co tam jest, to nie wiem. Lilith. Słuchajcie, Czarna Bokażana pisała kiedyś zapytanie, jak pokonać Lilith? Czy się z tym w ogóle walczy? Oby tacy władcy ciemności, który. Zamknij ryj, ja pierdolę, nie skończyłam. Widzę bliżej nieokreślone urządzenie do obróbki kuchennej i zwierzę z trąbą. No słonik. Chuj wie, co to znaczy, ale pierdolnięcie będzie takie, że wykurwi was z papci że wykurwisz z papci, jakby ci ktoś zęby bobra hemoroida skrobał. To jest z teledysku. Z teledysku z tym aktorem znanym. Ja nie znam nazwiska tego aktora i nie pamiętam, który to był teledysk teraz. To był chyba BDS Intro? Tak mi się wydaje, ale mogę się mylić. A teraz przynieście mi kosę żniwiarza, poznacie po tego najwyższego. Mam ten artefakt, o który prosiłaś. To jest siekierka do rąbania drewna, nie łbów. Rzućcie z prawdziwym artefaktem.
Aha, ja nie mam, coś sprzedałem. Pięknie. Ciekawe, czy ja teraz... <laughs> No dobra, zobaczymy. Jak musimy jej topór przynieść, tak? Mam to zapisane gdzieś? Nie. No dobra, szukamy teraz szeryfa Steele'a. Nie pamiętam, gdzie tu jest ten jego... Jesteś kimś ważnym? AJ to nie wiem, czy to nawiązanie do AJ the Polish American, tego wiecie, youtubera, kulturystę, że tak powiem, czy nie. Ja nie wiem, gdzie jest ten Steele, szczerze powiedziawszy. Wczoraj, tu jest ten? Jacob Walker tu siedzi. Mi powie ciekawego? No schował się w ogóle. Żegnaj. No to nie. Się po prostu schował hop. Dobra, idziemy do Waloona. <clears throat> Tylko może kolejką. Nie na piechotę. Może też zapiszę grę. Ciekawe, czy miałem ten topór i go nie sprzedałem, czy na przykład nie był tamten, który dropnąłem. Może jeszcze dropnie kiedyś podobny, nie wiem. Zobaczymy. A to na to mundurowe ścierwo się respi. Niedobrze. Pewnie ktoś szpagat na komendzie strzelił. Niedobrze. Pamiętajcie, na komendzie głuchoniemi. Ja mogę to zaznaczyć dzisiaj, dziękuję. Hop, to nie wiem co robi, te latarką we mnie świeci fioletową. Ja dostałem expa za tego konia, którego nie zabiłem. Jest duża szansa, że tak właśnie to wyglądało. Panie Waloon. Waloon, co wy tacy roztrzęsieni? Gadajcie prędko. Ser Kaliga, nie wie pan co się dzieje? Co się dzieje? Mówcie, nie trzymajcie mnie dłużej niepewności. Dotarły do mnie wieści, że zgraja tych... A tfu! Niech piekło ich pochłonie, czymkolwiek są. Tych zastranych mutantów zaatakowała szpital polowy w okolice posterunku. Właśnie wybierałem się w tamtą stronę z odsieczą. Nie, Walunie. Ja tam pójdę, a możesz mi wierzyć lub nie, ale mimo moich lat poradzę sobie znacznie lepiej. Ty zabunkruj się i pracuj nad bronią, którą zlecił ci Flynn. W ten sposób pomożesz nam wszystkim. Nie będę oponował, na inżynierii znam się lepiej niż na wojaczce. Jak tylko zapanujecie nad tymi bestiami, wróćcie do mnie, Ser Kaliganie. Postaram się do tego czasu zrobić jak najwięcej, uważajcie na siebie, panie. Bez obaw wrócę cały i zdrowy, pracujcie ile sił, Walunie. Czyli idziemy się pizgać. Czyli oczywiście z powrotem. <laughs> A na szczęście kolejką to jest chwila, moment, nie? Charlie. 20, proszę cię bardzo, hopie. 20 to... Co jest? Czemu ty jesteś na zielono, hopie?
To coś nowego. O nie. Łamacz kości, tego chyba jeszcze nie widziałem, co? Może z niego topór wypadnie, wygląda takiego, co ma topór. Dobra, panowie, zrobimy to tak. Nie mam całego dnia. Nie no, przeciwnicy tutaj dla mnie nie istnieją. Stoję sobie po prostu. O, tarcza sekty, coś ciekawego. Zaraz sprawdzimy. Topór? Nie, dynamit. Może być. Rozpruwacz. A z rozpruwacza dropnąłem taki topór fajny, tą halabardę, nie? To jeszcze jest nadzieja dla nas. Szpibil. Poczekajcie. Tylko skoczę do Lilith i sprawdzę, czy to jest to. No to jednak mam farta. Tylko tym mówię i od razu. I mamy. Pani Lilith. Pani jest gdzieś tutaj. Zrobię sobie save'ika też przy okazji, póki pamiętam. Pani Lilith. Mam artefakt, o który prosiłaś. To jest siekiera do rąbania drewna, nie łbów. No dobra. To nadal nie to. Sądzę, że to, co będziemy potrzebowali, będzie jakieś dość wyjątkowe, bardziej niż to. Mam taką nadzieję, żebym się wtedy, wiecie, nie, na czas ogarnął. Testarion, może mięsko i regeneruj się. Ser Kaliganie. No dobrze. Okultysta. Coś to zadaje obrażenia, ale nie widzimy ile. Po prostu nie jest napisane. No ale spoko, dobrze wiedzieć, że coś to robi. No szkoda, że nie ma właśnie opisu obrażeń. Ja miałem to tarczę sprawdzić. A to zaraz. Nie wydaje mi się, że była lepsza od Holy fucking Book, ale może jest. Holy fucking Book 16, obrona 0,10, 0,30, to jest obrona 15, infekcja, kradzież życia, poruszanie się. A chyba wolę Holy fucking Book na razie. Ale całkiem blisko, jeśli chodzi o możliwości. Chyba nie ta się do tej hordy zalicza? Brakuje jeszcze, oprócz tego, jeszcze jednego gościa. Nie widzę tu nic innego. O! Hekatomba. Setki litrów krwi popłynęły, kiedy biali najeźdźcy użyli tej broni przeciwko miejscowym. O lol, to jest naprawdę mocne. 39 na 5, krytyczne. Powiem wam, że jakby to było fioletowe, to mogłoby być lepsze od mojej broni aktualnej. Ale to może to się Lilith przyda.
Chyba nie tak. To wygląda jak... A, bo to jest zmutowany jakiś. Dobra. Nazywa się normalnie, a wygląda jak zmutowany kawalerzysta. Zróbmy tak, tak. Nie, to dynamit jest. Tak. Tak. I masz tym dynamitem. <laughs> Panie doktor Naismith, co tam się dzieje? Dobrze was widzieć w jednym kawałku. Duncan, przybyłeś samą porę. Gdyby nie ty, byłoby ze mną krucho. Człowiek jest śmiertelny, ale to jeszcze pół biedy. Najgorsze to, iż śmiertelny okazuje się niespodziewany w tym właśnie sęk. Nie ma co się rozklejać, to z pewnością nie koniec. Poradzicie sobie już tutaj, Jamesie, ja muszę iść dalej. Podobno Steel również jest w niemałych tarapatach. Dobra, mnie ten Steel tak średnio. Bardziej to mnie interesuje właśnie, czy ten topór dla Lilith będzie odpowiedni. Też nadal nie wydaje się jakiś wybitny, nie? A nazywa się Hekatomba, nie? To już kuźwa poważnie się nazywa. Angus, może ty mi coś zdradzisz, ale nie wydaje mi się, powiedzieć coś, powiesz jakiś jeden tekst i tyle. Ze mną się napiesza, no to jeszcze taki tekst, co więcej. Pani Lilith, co ty myślisz? To jest siekierka do rąbania drewna, nie łbów. No jestem rozczarowany. Może to musi po prostu z jakiegoś bossa wypaść później, nie? Dobra, chodźmy na posterunek do szeryfa. Chłopie. Co z gościa stało, ty połowa tylko ciała. I to tyle? Ale Steela nie ma tutaj. Odbierz broń od Waluna. Dobrze, tak zrobimy. Czyli tam chyba do Karola już pamiętam imiona? Chyba nie jestem pewny. To chyba Karol się goś nazywał. Gościu, ja normalnie pamięć doskonała. Do kopalni, ruszajmy. Rozpiły się na moich oczach przeciwnicy, albo po prostu doczytali się. Zwał tak zwał. Wybijmy chociaż tam jednego. No zaraz 15 poziom w sumie. Pogadajmy z Walunem. Walun, jesteście ledwo żywi, trzymajcie się, ja sprowadzę pomoc. Ser, śmierć jest częścią życia, taka jest kolej rzeczy. Mnie było w życiu pisane zostać waszym kierownikiem wydobycia. Zrobiłem co mogłem, zostańcie tu, mnie już nic nie pomoże. Posłuchajcie, co wam mam wam do przekazania. Dobrze, mówcie więc, trzymajcie, napijcie się whisky, to uśmierzy ból. Dziękuję, Sir Caliganie, wiedziałem, że zawsze można na pana liczyć. Zanim to wszystko, co pan widzi, się stało, udało mi się wykonać broń projektu bibliotekarza. Tak jest, ujarzmiłem Telestarion. Telestarion. Dopiszcie to do mojego nekrologu, hehehe. Wow, no zawsze byliście zbyt skromni. Wyryję to na waszym pomniku, daję słowo, że stanie obok ratusza. Jak tylko uporam się z tym gnojem, który pokrył całe łaszagami. Wybaczcie, ale to nie to mi teraz w głowie. Słuchajcie, nim skonam. Strasznie te dialogi są Czasem źle napisane. Broń ma właściwości wybuchowe. Tylko tak udało mi się przetrwać, chociaż jak widać raczej połowicznie. Ale co widać? Ja nie rozumiem, co tu się dzieje. Pokonałem wielu z nich, ale to może się nie udać. Wasz plan. Oni te poczwary umieją walczyć. Walczą i bronią się, korzystając z jakichś dziwnych mocy. Nie byłem w stanie im sprostać, było ich zbyt wielu. Umiera. Walunie, odpoczywaj w pokoju, wrócę tu. No i co ja dostałem? Kilof górniczy. A, bo to złote są. Mroczna szata. 1-4-1. Czy to jest lepsze? Nowe zaklęcie. Purpurowa śmierć, okej. A ja nie dostałem tej broni w końcu? A ktoś mnie tu bije. 1-4-1. 1 atak, obrona 4, celność 1. 3 obrona, 3 celność. Nie wiem, to może być to w sumie. No teraz trochę więcej walczę bronią wręcz, a to daje ataku. Ale nie dostałem żadnej tej broni specjalistycznej. Nekromutant, to coś nowego. To wygląda jak okultysta. Jestem rozczarowany. Dobra, bo tu się zaraz wywalę na głupi ryj. O, co to jest? Pojawione sztyleta. To niezła sprawa. Dobra, może tak zróbmy. Level wbity. Łuk i jakaś fajna strzała. Penetrujący. I łuk. Możecie mi naskoczyć. Chłopie, zdechniesz dzisiaj? Dziękuję. Zamów pogrzeb dla Oluna. Nie no, serio. <laughs> Co za quest.
Ale zanim to sprzedajmy znowu <laughs> wszystko temu rzemieślnikowi Andrew. Chłop, co wszystko kupuje, ty skąd tyle hajsu ma? Sprzedaj, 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 sprzedaj. Masz, wiesz, chłopie. Masz tarczę, jaka fajna, patrz. Patrz, jakie diamenciki fajniutkie. Jakie rubiny to masz, pa. Nafty może nie, puste fiolki, nie wiem, może się przydadzą do czegoś. Tutaj masz takie rzeczy. Niestabilna substancja. To raczej nie. No i chłopie, a ile jesteśmy z hajsu? 69 tysięcy. Piękna, piękna liczba. No dobra. Idziemy zamówić pogrzeb dla Waloona. Jacobie potrzebuje twojej pomocy. Wy tutaj, panie, to jeszcze nie wasz czas. A jak mówię, to mówię. A jak mówię, to wiem. A co wy możecie wiedzieć, Jacobie? Może jestem idiotem, ale nie jestem głupi. Widzę, że coś się dzieje wokoło, ale wiem też na pewno, że to wy możecie nam wszystkim dopomóc. Mówią mi o tym nawet ci, którzy nie pałali do was sympatią przed śmiercią, Sir Caliganie. Innym razem ciekawbym, o czym mówisz, ale teraz mam do was sprawę niecierpiącą zwłoki. Ależ po to tu jestem, wypełniać jeszcze przyziemne życzenia. Skoro tyle wiecie, tak to jak rozumiem, właśnie wybieracie się, aby zebrać w ostatnią podróż tych, co świeżo polegli łoszegami. Nie inaczej, panie Caliganie, nie inaczej, a cóż innego przyszło mi robić. Mam nadzieję, że uwinicie się z robotą. Wolałbym, by wszyscy zmarli jak najszybciej wylądowali co najmniej 6 stóp pod ziemią. To jak to, ja was rozumiem, panie. Zawsze starałem się być zapobiegliwy. Kobiety i dzieci mogą być beztroskie. My nie. Proszę pospieszcie się, w pierwszej kolejności pochowajcie Waloona. Później do was przyjdę w sprawie nagrobku. Chciałbym go ufundować, bo biedak nie miał tu żadnej rodziny. Będziemy was razem z panem Waloonem oczekiwać. Poszukaj Flynna. No dobra, dzieciaki. Ale wiecie co? To ja na dzisiaj będę kończył. 28 minut zaraz stuknie, więc akurat taki odcineczek. I zapraszam was jutro. Jutro jest wolny dzień dla mnie. Ja też kończę 25 lat, więc będzie piękny odcinek 25-letniego Burego. A na dzisiaj wam dziękuję. Pamiętajcie, bądźcie piękni, bądźcie seksowni, bądźcie ambitni, inteligentni. Czytajcie dobre książki, oglądajcie wartościowe filmy. Nawet z gier wyciągajcie to, co najważniejsze. Rozwijajcie się i nie dajcie się wciągnąć w polityczne gierki. Pa!